W końcu ten dzwonek. Czas coś zjeść. Ups. Ej, mamy identyczne buty. Serio? Chyba chodzicie do tego samego centrum handlowego, co? Nie chcę wyglądać jak ona. Jakby się tu wyróżnić? Zaraz je dopieścimy. Wypróbuj tego triku, żeby zamienić parę butów w dzieło sztuki. Weź taśmę i zaklej miejsca, których nie będziesz farbować. Pamiętaj, że musi dokładnie przylegać. Tadam! Teraz załóż maskę ochronną. Wdychanie oparów jest niebezpieczne. Okej, gotowa. Napełnij duży pojemnik wodą. Wybierz ulubione kolory i spryskaj nimi powierzchnię. Musi być kilka warstw. Czas zanurzyć buciki. Tylko rób to powoli, żeby kolory się nie zmieszały ze sobą. Prawie. Tak, popatrz na ten wzór. Takiego efektu nie uzyskasz pędzelkiem. Poczekaj, aż buty wyschną i ściągnij z nich taśmę. Jeszcze spód. Cudeńka. Wow, te buty są mega. Gdzie je kupiłaś? To stare, mam je od dawna. W końcu porządek w szafie. Wiki, musisz to zobaczyć. Znalazłam twoje zdjęcie. Ach tak, czasy trądziku i aparatu na zębach. Fuj, nigdzie tego nie dodawaj. Dojrzewanie jest okropne. Jejku. Wiesz co? Mam tu gdzieś tą bluzę. Mogłabym ją jeszcze nosić, ale strasznie w niej wyglądam. Chyba że przerobię ją na coś zupełnie nowego. Też masz gdzieś starą bluzę z kapturem? Wyciągnij z niej sznurek i odłóż na bok. Teraz przetnij na całej długości tuż nad kieszenią. Góra na razie nie będzie potrzebna. Zrób dwa otwory na dole tkaniny i przełóż przez nie sznurek. To trochę potrwa. Obróć i gotowe. Po prawej stara bluza z kapturem, a po lewej czerwony kapturek. O jacie, ma się ten styl. Zdecydowanie korzystniejsza wersja Wiki.
Ach, gdzie ona? Film zaczyna się za 20 minut. No, w końcu. Wow, wyglądasz mega. Chociaż w sumie nie. No, te skarpetki muszą zniknąć. Serio, jaskrawy róż, Wiki. Wyglądasz jak dziwoląg. Nie mogę się z tobą tak pokazać, to wbrew modowemu prawu. Okej, czas na małą operację. Skarpetek, nie palców. Co wam chodzi po głowach, ludzie? Okej, Wiki, dawaj ten skarpetkowy żart. Proszę. Zrób w nich 5 małych nacięć. Widzisz? Przełożysz przez nie swoje palce, zgoda? Dziwne, ale spróbuję. Zakładając skarpetkę, wsadź palce w każdy otwór. Uuu, ładny pedicure, Wiki. Zobacz, nigdy byś nie pomyślała, że w środku są skarpetki. Przynajmniej wiemy, kto pracuje w pogotowiu modowym. Dzięki, Heli. Lepiej się pośpieszcie, żeby zdążyć na film. Nie ma nic lepszego niż zobaczyć efekty po tygodniach spędzonych na siłowni. Hej, mięśnie, widzę was! O nie, ta spódniczka jest stanowczo za krótka. Nie mogę tak nigdzie wyjść. Ostatni raz włożyłam ją do suszarki. Ojej, to nie działa. Jeśli twoja ulubiona spódnica bardziej przypomina majtki, czas ją przerobić. Rozłóż ją płasko przed sobą. Następnie wytnij trójkąty po bokach, o tak. Może to zabrzmi dziwnie, ale przełóż teraz ręce przez wycięte otwory. Widzisz ten nadmiar materiału na górze? Zsuń go na dół i pokaż ramiona. Wow, wyglądasz olśniewająco, Wiki! Jeśli masz jakieś ubrania, które już na ciebie nie pasują, zawsze możesz je przerobić na coś nowego i wyjątkowego.
Tak się cieszę, że świętujemy twoje urodziny w plenerze, Sofia. Wiki! O, cześć! Na co czekasz? Chodź tu. Okej. Jeśli kiedykolwiek szłaś w szpilkach po trawie, to wiesz, że to droga przez mękę. Zapadam się. Wiedziałam, żeby ubrać klapki. Cofnijmy się na moment. Chcesz wyglądać modnie i wygodnie? Owiń szpilki papierem do pieczenia. Zabezpiecz je i połóż na drugim arkuszu. Nanieś gorący klej na szpilkę i u podstawy. Po wyschnięciu usuń papier. Właśnie zrobiłaś sobie ochraniacze na szpilki. Uważaj, trawo, nadchodzi modnisia. Przy kolejnym pikniku z koleżankami pamiętaj, żeby zabrać ze sobą ochraniacze. Nałóż je na szpilki i dumnie stąpaj po ziemi. Widzisz? Zero zapadania. A tak w ogóle świetnie wyglądasz, Wiki. Wszystkiego najlepszego, Sofia. O, jaki słodki grupowy przytulas.
Okej, trzeba się uczyć do egzaminów. Szkoda, że ta nauka mnie usypia. Hej, ja to czytałam. Tak jakby. A, gdzie to było? Pomyśl, Mia. Masz może starą lalkę, którą już się nie bawisz? Weź scyzoryk i przetnij jej nogi, tuż pod kolanem. Trochę makabryczne, ale będzie dobrze. Zobaczysz. Natnij nie głębiej niż 2 cm. Uwaga na palce. Sorry, Barbie. Weź kawałek papieru i wsuń go przez nacięcia w nogach. O tak. Jeszcze druga. W ten sam sposób przygotuj ręce i wsuń je na papier. Wow, wygląda dziwacznie, co? Zaraz zobaczysz, co zrobimy. Kiedy znowu będziesz czytać książkę, weź swoją nową zakładkę i zaznacz stronę, na której skończyłaś. Ha, jakaś Barbie utknęła w twojej książce. Uuu, ta nowa szminka jest czadowa, co nie? Ojej, wszystko takie porozrzucane. Może to się przyda. Odkręć wieczko, a słoik odłóż na bok. Weź małą zabawkę i obróć ją na drugą stronę. Nałóż odrobinę kleju na wszystkie stopy dinozaura. Kiedy skończysz, obróć go znów i przytwierdź do wieczka. Spryskaj ulubionym kolorem farby. Na przykład takim pięknym błękitem. Jak całość wyschnie, zakręć słoik stylowym wieczkiem i przechowuj w nim patyczki lub inne kosmetyczne szpargały. Fajnie, nie? Idealny dzień na jogging. Patrz pod nogi, Wiki. To się źle skończy. I bum! Moje słuchawki. Kurczę, były nowe, ale ze mnie nie zdara. Hej, Mia, nie uwierzysz. Zniszczyłam moje słuchawki. Nie stać mnie na nowe, ale nie lubię biegać bez muzyki. O, Wiki. Hej, mam pomysł. Ten misiek sobie z tym poradzi. Weź małego pluszaka i obróć na brzuch. Za pomocą nożyka rozetnij wzdłuż tułowia. Auć, żartowałam. Wyciągnij odrobinę waty ze środka. I nanieś trochę kleju na brzegi materiału. Teraz prędko weź słuchawki i włóż w rozcięcie. Zaczekaj, aż obie strony wyschną. Wow, plus 10 do słodkości. Widzisz? Mówiłam, że naprawię. Dzięki. Czas na test. Aha, idealnie. Brawo, Sofia. Chcesz takie same? Sorry, to unikat.
Makijaż zrobiony. Gotowa na imprezę. Które kolczyki założyć? Nie, koła nie pasują. Może łańcuszek? Ło, powiedziałam łańcuszek, a nie kolczyki i bransoletki. Ach, łapać to ludzie. Muszę wymyśleć lepsze miejsce na biżuterię. Kolczyki chyba wleciały pod kanapę. Barbie, co ty tu robisz? Okej, kochana. Jakieś pomysły? Do tego haku potrzebna ci będzie stara lalka i ostry nożyk. Odetnij jedną rękę poniżej łokcia. Luzik, to ją nie boli. Nalej trochę kleju na brzeg. I przymocuj do podstawki. Pamiętaj o drugiej ręce. Wyschło. Voila! Czasem przyda ci się pomocna dłoń. Albo dwie.